Cześć, Jacek z pizzerii Jolanta. Sobota, dwudziestego dziewiątego listopada. Nie dajecie dzisiaj nam wytknąć, to na pewno. Zrobiłem sos bekonowy i zrobiłem go dużo. Płynne złoto, zobacz jaki piękny. <laughs> Zrobiłem też serków camembert w panierce. Proszę bardzo. I teraz zrobiłem ich z rana na... Myślałem, że uda mi się zrobić nagranie wcześniej. Na pięćdziesiąt pizz. Jednak tak dużo zeszło, że zostało ich piętnaście. W tym momencie jest piętnaście tylko jeszcze pizz z Drwala z tymi serkami camembert. Po, po tym jak one się skończą, już jutro ich nie będę robił, więc jutro będą pizze Drwala z serkami mozzarella w panierce. To, co mówiłem wczoraj. Mamy podkład bekonowy z żurawiną, ser, wołowina, którą też przed chwilą skończyłem przyprawiać, sama sól i pieprz, nic więcej do wołowiny nie trzeba. Na to idą serki camembert. Po wypieczeniu mamy sałatę lodową, boczek, który też dzisiaj skończyliśmy wypiekać i po boczku jest cebulka prażona. A dla wszystkich zainteresowanych, co na jutro przygotowałem, to jutro na niedzielę, zobaczcie to. Ten piękny schab, mam ich kilka, będę jutro, znaczy dzisiaj będę jeszcze marynował, jutro będę piekł na śmietanie i będzie jutro pizza na podkładzie bekonowym ze schabem na śmietanie, do tego orzeszki i syrop klonowy. Więc serdecznie zapraszam na ostatnie pizzę Drwala lub jutro na pizzę ze schabem. Na razie!